Hello ludzie, do następnego vlogu. Jestem znowu z Aleksem.
On się zjebał, zesrał.
On się zjebał, chciał wam powiedzieć.
On się...
Dzisiaj już wstawiłem jednego vloga rano, tego wczorajszego.
Siema.
Jak jeszcze nie oglądaliście, to wbijać na niego.
Elo. Manko.
I tak, wstaliśmy dzisiaj już.
No właśnie, dokładnie tak.
Wstaliśmy dzisiaj i graliśmy tam z tyłu na laptopach w Lola.
Lola. A później.
Jeśli nie gracie w Lola, grajcie w Lola. Tu no, tyle z tego na razie. Dzisiaj mamy w planach iść grillować zaraz. Teraz się...
I jutro do Spoko Loko.
Dobra, to jutro.
Szóstka.
Dzisiaj idziemy grillować.
Grillo.
I później nie mamy żadnych planów, więc teraz się robimy i zobaczymy się już, jak będziemy gotowi, albo będziemy już nad Wisłą, więc do zobaczenia zaraz.
Ja będziemy gotowi.
Czyli ludzie, tak, na razie jesteśmy nad Wisłą.
Manko.
Siedzimy tu, przed chwilą grillowaliśmy trochę temu już. I na razie siedzimy tu, patrzymy tu nad krajobraz, żebym tak powiedział. Słońce mi trochę do twarzy świeci, opalamy się. Alex tam w Wiśle płynie. I no, wam teraz puszczę krótki filmik.
Idę się utopić. Elo. Koniec moim.
Wam włożę, gdzie możecie zobaczyć, jaki mamy widok tu na miasto. Po prostu teraz wam puszczę. I no, tyle na razie od nas. Zameldujemy się, jak coś zrobimy, jak będziemy jechali do domu, czy tam bardziej szli, bo my mieszkamy niedaleko stąd, tam z tyłu gdzieś. I no, po prostu wtedy wam nagramy albo jak będziemy w domu, albo jak jeszcze gdzieś pójdziemy do miasta, albo coś. Więc na razie, nara. Ludzie, już jesteśmy w domu, właśnie już wszystko jest gotowe, już w łóżku leżymy. Tu Alex z laptopem, będziemy teraz oglądali coś na YouTubie, jeszcze nie wiemy co, ale no może challenge poszukamy, bo kiedyś chcemy nagrać jutro, bo ja No i dokładnie ludzie, czyli mam dwa sprawy do was.
Może challenge poszukamy jakiś. O, zapowiedź. No, zapowiedz ten Spoko Loko.
Pierwsza sprawa taka, że...
Piszcie challenge.
Trzy sprawy. Przepraszam was za słaby głos w tych ostatnich dwa scenach, bo tam byliśmy na dworzu, po prostu my nie mamy jakiegoś profesjonalnego ekwipu, jo?
No, ekwipunku, ekwipunku.
Można tak powiedzieć, tak? Dobra, no, to jest pierwsza sprawa, że was przepraszam za to. Druga sprawa, mam coś fajnego, nowego, nowość.
O!
Wiesz, o co chodzi? Mamy tak, zrobiłem nam intro.
No, a.
Intro wam zrobiłem i wam teraz właśnie je puszczę i napiszcie mi w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie.
Czy może być?
Nawet jak nie, to mnie to nie interesuje. To jest nasze nowe intro. Takie życie, ludzie. Więc teraz wam intro puszczę. Dobra, tyle z tego intra i to była druga sprawa, tak. Więc teraz trzecia sprawa. Jutro niedziela, tak? To znaczy, że my mamy plany na jutro.
Już się boję. Nadchodzi.
Jutro znowu jedziemy z powrotem do domu. Znaczy on do domu, ja do babci. Ja pojutrze jadę do siebie do domu, do Niemczech. I tak, jutro idziemy do Spoko Loco. To jest, jeśli nie wiecie, jest to restauracja tu w Warszawie, niedaleko stąd, 5-10 minut, Paweł mówi, nie?
No, coś takiego.
No, coś takiego niedaleko stąd i tam właśnie jest meksykańska kuchnia, coś takiego i mają sos. Jeśli wam mówi skala Scoville'a coś, to mają sos.
Tam
Lepiej wam tak powiem.
jak no.
Gaz pieprzowy ma 5 milion na skali Scoville'a.
To ma 4, to ma 4, 50
To ma 4,5 milion na skali Scoville'a, więc podchodzi blisko do gazu pieprzowego i my właśnie mamy w planach jutro tam iść i zjeść ten,
zeżreć ten gaz pieprzowy. Gaz pieprzowy.
no powiedzmy prawie gaz pieprzowy i mamy w planach to właśnie zjeść. To wam włożę do jutrzejszego vloga.
Teraz ja mam coś do powiedzenia.
A no.
Bo mamy takiego widza zagranicznego. Dziękujemy za challenge. Może go wykonamy. Więc thank you.
No, thank you.
No, thanks. Thanks. Jak się mówi po angielsku komentarz?
Nie wiem.
Dobra, ale thanks challenge. Thanks challenge. No.
Dobra ludzie, to tyle z dzisiejszego filmiku.
Mój angielski jest na poziomie przedszkolaka.
Myślę. Napiszcie, czy się wam intro podobało, czy się wam ten vlog podoba, w ogóle taka seria vlogów, nie wiem, czy mamy to robić jakoś tam, czy nie, bo my mieszkamy 1200 kilometrów rozdzielone, więc razem vlogować będzie ciężko, ale jakoś tam to byśmy zrobili.
Na WNN jakoś. W innych miastach. Za rok kolejny challenge.
No, za rok będziemy nagrywali kolejne challenge. Ja jeszcze mam dużo challenge na telefonie. Ja sprawdzałem, mam 10 giga,
Więc nie bójcie się. Challenge.
10 giga filmów na telefonie, których muszę jeszcze opracować i więc jeszcze będzie 4, 5, 6, coś takiego, 6 filmików. Więc nie dziwcie się, jak będziemy mieli te ciuchy cały czas te same ubrane w każdym challenge'u.
Więc nie bójcie się, że challenge zabraknie.
No. No jak co, to jakieś tam challenge nawet zrobimy przez Skype'a, przez internet, na LoLu na przykład. Challenge w LoLa, coś tam się wymyśli po prostu ludzie.
Na przykład trolujemy na aramie Fear Stop.
No. No i tyle z dzisiejszego filmiku. Bardzo wam dziękuję za włączenie tego vlogu.
Już się boję spokoloku.
No i do zobaczenia jutro. Zostawcie lajka, zostawcie suba i zostawcie komentarz na temat intra. I do jutra, na razie.
Yo.